Czy Twoja firma boryka się z rosnącymi rachunkami za prąd? Fotowoltaika to rozwiązanie, które może odmienić Twoje podejście do energii. A kiedy tak naprawdę się opłaca? Sprawdźmy razem. Kluczem jest dopasowanie instalacji do potrzeb energetycznych. Fotowoltaika działa w ciągu dnia, gdy świeci słońce, zasilając urządzenia. Nadwyżki wyprodukowanej energii mogą być przechowywane w magazynach energii, które stają się kluczowym elementem zwiększającym opłacalność i niezależność energetyczną. Ze zgromadzonej energii możesz korzystać, gdy produkcja z fotowoltaiki ustaje. Takie rozwiązanie nie tylko zmniejsza uzależnienie od dostawców prądu, ale także pozwala na maksymalizację oszczędności, unikając poboru energii z sieci w godzinach szczytu, gdy jest ona najdroższa. Dodatkowo magazyny energii zapewniają bezpieczeństwo i ciągłość dostaw w przypadku awarii sieci, co jest szczególnie istotne w rejonach o niestabilnym dostępie do energii elektrycznej. Inwestując w fotowoltaikę, możesz skorzystać z ulg podatkowych i preferencyjnych kredytów, co obniża koszt instalacji. To także sposób na zmniejszenie kosztów operacyjnych oraz budowanie ekologicznego wizerunku, który przyciąga klientów poszukujących rozwiązań przyjaznych środowisku. Nie czekaj, aż rachunki za prąd wzrosną jeszcze bardziej. Skontaktuj się z naszymi ekspertami i zobacz, jak fotowoltaika może wspierać Twoją firmę.